Przyszło nam służyć Polsce w czasie bardzo niespokojnym, w czasie wyjątkowym. Chyba spokojnie można powiedzieć, że to czasy najbardziej turbulentne przynajmniej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, jeśli nie jeszcze w głębszej perspektywie. Najpierw oczywiście ten wstrząs, którego świat doznał na skutek pandemii, który przebudował bardzo mocno świadomość, mentalność, ale także pewne struktury gospodarcze. O tym jeszcze za chwilkę dwa słowa będę chciał powiedzieć, bo tutaj też upatruję pewnej szansy. Ale później już jak najbardziej mm, geopolityczne wstrząsy, które blisko nas dały się we znaki bardzo mocno, najpierw związane z Białorusią, potem problemy energetyczne z dostępem gazu, wreszcie barbarzyńska napaść Rosji na Ukrainę i kryzys gospodarczy, kryzys ekonomiczny o dawnie, dawno niespotykanych rozmiarach. Wojna na Ukrainie pokazała też Europie, że marzenia o końcu historii, o zwycięstwie liberalnej demokracji wszędzie na świecie, nieuchronnym zwycięstwie, są przynajmniej dalece przedwczesne, a może w ogóle nietrafione z różnych względów. Nie czas tutaj, żeby zagłębiać się w takie polityczne czy politologiczne i geopolityczne rozważania. Ale my znaleźliśmy się w tym oku cyklonu, w środku tych wielkich zawirowań właśnie teraz, w momencie, kiedy mamy do czynienia z bardzo gwałtownie zmieniającą się sytuacją wokół nas.